Witam serdecznie, nazywam się Julia Widlińska, jestem pomysłodawcą i organizatorem y, pierwszego w Polsce pokazu mody alternatywnej pod nazwą Alternative Fashion Show. Y, Inicjatywa powstała dlatego, że w tej części kraju brakuje jakichkolwiek wydarzeń, które mogłyby przyciągnąć publiczność związaną z subkulturami, z alternatywą. Dlatego postanowiłam wraz z przyjaciółmi, z ludźmi, których znam od lat, którzy tworzą z pasją, stworzyć wydarzenie, które będzie mogło wyjść naprzeciw oczekiwaniom takiej publiczności. Dzisiaj na wybiegu obejrzymy kreacje jedenastu projektantów, którzy przedstawią nam swoje różnorodne style. Zobaczymy stylizacje gotyckie, wiktoriańskie, steampunkowe, będzie trochę skór, będzie trochę ćwieków. Mam nadzieję, że przypadnie wszystko Państwu do gustu. Nasze wydarzenie cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Chcielibyśmy, aby na trwałe związało się z kulturą Torunia. Przyjdzie około pięciuset osób. Na wybiegu spotkamy nasze modelki alternatywne, najbardziej znane modelki w Polsce. Chciałabym zaprosić Państwa do śledzenia naszego fanpage'a, obserwowania naszej strony. Planujemy już kolejną edycję w przyszłym roku i zapraszam tutaj wszystkich potencjalnych sponsorów, aby mogli wesprzeć nas w przyszłości.
Jestem Łukasz Rembas, jestem z Warszawy, zajmuję się charakteryzacją dosyć szeroko pojętą, ponieważ można powiedzieć, że od wizażu aż po efekty specjalne. Z tego względu, że znamy się z Julią już kilka lat. W tamtym roku pierwszy raz, pierwsza edycja, tak, również brałem udział, teraz druga, również zajmuję się tutaj charakteryzacją. Od roku jestem studentem Międzynarodowego Studium Dziewulskich, gdzie uczę się efektów specjalnych i charakteryzacji właśnie. A dzięki temu mogłem odbywać praktyki między innymi w programie Twoja twarz brzmi znajomo, gdzie w sumie to jest jedyny program w Polsce, gdzie jest tak zaawansowana charakteryzacja, więc nie ukrywam, że przy tym programie dużo się właśnie nauczyłem. Robię bardzo dużo swoich projektów autorskich, gdzie wykorzystuję charakteryzację i swoje umiejętności. I cieszę się właśnie też, że Julia po raz drugi zaufała mi i zaprosiła mnie na drugą edycję pokazu.
Jestem Silverrr, mieszkam w Toruniu. Zawsze miałam potrzebę tworzenia pewnych rzeczy i to tworzenia ich samodzielnie. Jedną z, jednymi z tych rzeczy, z tych rzeczy były także stroje. Przede wszystkim dodatki ze skór, przede wszystkim topy gorsetowe i inne akcesoria, których raczej nie założylibyśmy na ulicy, natomiast na sesję zdjęciową jak najbardziej tak. To wszystko mogłam pokazać dzięki Julii Widlińskiej, która organizuje Alternative Fashion Show już po raz drugi. Są u nas osoby, które też wymykają się różnym kategoriom. Na pewno nie są to osoby standardowe, nie są to kolekcje standardowe, nie jest to coś, co zobaczycie na Fashion T V. To jest coś, co, to jest coś niesamowitego, że roz-, robiąc tak wiele różnych rzeczy, możemy się spotkać w jednym miejscu i się nawzajem docenić, bo to jest coś niesamowitego, żeby będąc naprawdę różnych części Polski, robiąc naprawdę różne rzeczy, inspirując się różnymi rzeczy, różnymi klimatami, potrafimy razem zrobić świetną imprezę, która będzie się również podobać.